Shimano SzajBajki, witam Was bardzo serdecznie. Jak się macie po minionym weekendzie? Na grupie facebookowej widać, że kilometrów wkręcamy i bardzo fajnie. Dzisiaj przychodzi czas na omówienie kolejnej grupy osprzętów do rowerów górskich i wyglądających jak rowery górskie, czyli Shimano Alivio. Trochę nam w tej serii wychodzi to jak z żartobliwie ocenianym Windowsem, to znaczy, że co drugie oprogramowanie Windowsa się udaje, wychodzi. Tutaj może nie chodzi o to, że co druga grupa Shimano się udała, bo wszystkie moim zdaniem są po prostu dobre, ale mniej więcej na co drugim poziomie Shimano daje nam tyle usprawnień, że mówię Wam, polecam, polecam, warto dodać troszeczkę pieniędzy, wyciągnąć trochę więcej pieniędzy z portfela i mieć to, co nam tutaj Shimano oferuje. Zanim przejdziemy do Alivio, krótko przypomnijmy sobie, co już omawialiśmy. Mieliśmy grupę Shimano Tourney, czyli tą podstawową. Mamy tutaj sześciorzędowe wolnobiegi oraz siedmiorzędowe wolnobiegi i kasety. Podstawowa grupa. Następnie grupa Shimano Tourney, ale TX, którą Wam polecałem jako pierwszą, ponieważ tutaj mamy 8 rzędów już, jeżeli chodzi o przełożenia. Mamy system Hyperdrive usprawniający zmianę biegów z przodu oraz mamy opcję hamulca tarczowego mechanicznego, czyli znowu tutaj mamy sporo zmian w porównaniu do niższej grupy. Następnie omawialiśmy Altusa i Acerę ośmiorzędowej. To jest dziewiątka. W ośmiorzędowych w zasadzie dużo się tutaj nie wydarzyło. Większość systemów, które te grupy mają, są już też w Shimano Tourney TX i na ten temat się tutaj Wam nie rozwodziłem. Jeżeli chodzi o dziewięciorzędowe grupy, też Altus i Acera, bo w dwóch wersjach one występują, no to mamy tutaj wiadomo 9 przełożeń z tyłu i tutaj pojawia się nam po raz pierwszy opcja hydraulicznego hamulca tarczowego w Altusie dziewięciorzędowym. Natomiast to, co Wam znowu poleciłem, to była Acera dziewięciorzędowa, no bo tutaj mamy systemy, w które moim zdaniem bardzo warto zainwestować, czyli mieliśmy korbę z wkładem suportu w systemie Octalink, już nie na kwadrat, tylko Octalink oraz przerzutkę tylną Shimano Shadow, która znacznie minimalizuje uderzanie łańcucha o ramy oraz zmniejsza ryzyko spadania łańcucha, czyli te systemy bardzo fajne w osprzęcie Shimano Acera to znowu mój typ, czyli jak na razie moje dwa typy, Tourney TX i Acera, ale dziewięciorzędowa. No i dzisiaj Alivio. Jakby się można było spodziewać, jeżeli poprzednio polecałem, to tej nie będę szczególnie polecał i faktycznie tej nie polecam szczególnie, bo znowu ona jest pomiędzy Acerą, która ma bardzo fajne usprawnienia, a następną Którą będę Wam polecał. To zobaczcie w następnym odcinku dlaczego. Oczywiście na tym poziomie mamy już bardzo dobre grupy osprzętu, możemy sobie śmigać w górach. Tylko co tutaj się nam wydarza? Tu się nam nie wydarza jakby nic szczególnego. Mamy cały czas system Mega 9 Lite, który pojawia się po raz pierwszy w wersji Lite właśnie w osprzęcie Acera dziewięciorzędowym, czyli 9 przełożeń z tyłu. No i przełożenia te mają bardziej odpowiadać różnym rozmiarom kół. No i może zaczniemy od tego największego, podstawowego, który jest dużym przeskokiem w tej grupie. Jest to system 2 piece crankset, czyli dwuczęściowa korba. W poprzedniej Acerze mieliśmy usprawnienie od wkładu suportu na kwadrat do wkładu suportu typu Octalink, a tutaj mamy wkład suportu, jak widzicie, którego częścią nie jest oś, ponieważ oś jest częścią integralną korby i jest połączona z prawym ramieniem i na tę oś zakłada się lewe ramię. Dlatego ten system nazywa się dwuczęściowy, ponieważ korba składa się z dwóch części. Jedna część to ramię z zębatkami i osią, jej nie widać, bo jest tak zdjęcie zrobione, a druga część to po prostu lewe ramię nakładane na wielowypust tej osi. I to jest coś, co bym bardzo polecał, to odchudza rower, wzmacnia, daje nam większą sztywność i bardzo ułatwia ściąganie korby do jakichkolwiek zabiegów przy rowerze. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o Alivio. No tutaj mamy też hamulec tarczowy hydrauliczny, ale to już mamy, nic tutaj szczególnego się nie dzieje. No jeszcze może z takich systemów, które się nie pojawiają poniżej w grupie Acera dziewięciorzędowej, to jest system, popatrzmy sobie tutaj, to jest system Two-Way Release, bo tak, Mega 9 Lite mamy w Acera, Optical Gear Display mamy jeszcze niżej, czyli wskaźnik optyczny. I teraz Two-Way Release, może odwrócę sobie tutaj zdjęcie, żeby Wam pokazać tak, jak to by to na kierownicy wyglądało. Gdzie jesteś, nasza manetko? Tutaj. To jest nasza manetka założona na kierownicę. Tutaj mielibyśmy kierownicę, tu naciskamy kciukiem, a tutaj palcem wskazującym. System Two-Way Release umożliwia używanie tej dźwigienki, czyli tej, którą obsługujemy głównie palcem wskazującym, w obie strony. To znaczy, kiedy wciskam tę dźwignię kciukiem, to wrzucam z cięższych biegów na lżejsze na kasecie, czyli z mniejszych zębatek na większe. No i to można użyć tylko kciukiem. Natomiast tutaj, kiedy ją przyciągam palcem wskazującym, to zrzucam, czyli z lżejszych przełożeń na cięższe przełożenia z tyłu, ale dzięki systemowi Two-Way Release mogę też popchać, tak jak popycham tą dźwigienkę, kciukiem i wtedy dzieje się to samo, czyli też zrzucanie, czyli ta będzie nam wrzucała, ta będzie nam zrzucała, z tym, że tej możemy używać na dwa sposoby, przyciągając ją lub popychając i będzie wykonywała to samo zadanie. Jest to dosyć pomocne, zwłaszcza jeżeli różnie bywa z miejscem gdzieś tam u nas na kierownicy albo w różnych sytuacjach. Tu chcemy hamować, a tu chcemy zrzucić sobie, więc drugi palec zajęty hamulcem, a kciuk nam pomoże zrzucić. Fajna sprawa. Nie jest to coś jakby super istotnego, nie każdy tego używa. Niektórzy mówią, że na przykład tylko używają kciukiem też tej drugiej dźwigienki. No ale jest taki system i on w Acerze się nie pojawia. Na tym poziomie to, co bym chciał mieć najbardziej, to chciałbym mieć chyba rower na osprzęcie Shimano Acera dziewięciorzędowym z wkładem suportu i mechanizmem korbowym z Alivio, bo tu po raz pierwszy pojawia się właśnie ten system 2 piece crankset ze zintegrowaną osią w mechanizmie korbowym. Grupa wygląda ładnie, ślicznie moim zdaniem wykończona. Tylna przerzutka jest w tym samym systemie Shimano Shadow, co już w Acerze dziewięciorzędowej, stąd tutaj też szczególnego usprawnienia nie było. Tyle jeżeli chodzi o Shimano Alivio. Napiszcie w komentarzach, jeżeli taką grupę posiadacie, co w niej lubicie, a czego może nie za bardzo w niej lubicie. I już niedługo przechodzimy do następnej, do Deorki. Trzymajcie się ciepło. Na koniec Wam jeszcze tylko powiem, że dzisiaj mogliście się spodziewać odcinka z poradami prawnika dotyczącymi zakupu i sprzedaży roweru. Nasz prawnik bardzo jest zajęty i nie udało nam się niestety przygotować tego materiału. Na za tydzień też, ale będzie za 2 tygodnie w poniedziałek zaplanowane i w tamten dzień będzie. W zeszłym tygodniu mieliśmy poniedziałek majowy, stąd też te sprawy przełożyliśmy, więc z tym jeszcze czekamy. No a Was zapraszam już jutro o 18:00. Co będzie, to zobaczycie. Trzymajcie się, cześć. Dzisiaj przyszedł czas na nową grupę osprzętu omówioną w naszej serii na temat grup osprzętu. Czy ja to mam włączone? Miałem włączone, ale mi nie pikało. Shimano SzajBajki, witam Was bardzo serdecznie. Co mi się tu zrobiło dziwnego?